Halo, halo, cześć Wam, Tomasz z tej strony i witam Was na kanale Koszary Tradingu. A w tym materiale zrobimy sobie szybkie podsumowanie tego, co działo się na rynku oraz co aktualnie się na nim dzieje. Powiemy sobie o najważniejszych informacjach, najważniejszych danych oraz wskaźnikach oraz poruszymy sobie także kwestie związane z airdropami. Zanim do tego jednak przejdziemy, to dwa szybkie ogłoszenia. Pierwsze z nich to oczywiście nasza grupa na Discordzie, gdzie macie dostęp do informacji dotyczących całego rynku kryptowalut oraz także macie możliwość odebrania sobie naszej roli VIP, dzięki której macie dostęp do większej ilości treści, głównie związanych z tradingiem oraz zagraniami naszych traderów, oraz także macie dostęp do czatu, gdzie możecie zadawać pytania naszym traderom oraz także prowadzić dyskusje z innymi członkami, którzy mają tutaj dostęp do tej sekcji. Wszystko opisane jest dokładnie tutaj w zakładce instrukcja. I druga kwestia związana poniekąd z tą pierwszą, ponieważ aby mieć dostęp do grupy VIP na Discordzie, potrzebujecie mieć także konto na giełdzie Bybit, więc jeśli go jeszcze nie macie, to w opisie macie link do rejestracji i dzięki niemu macie szansę na dodatkowe benefity, między innymi bonus powitalny na start po dokonaniu pierwszego depozytu na kwotę minimum $100. Ok, a więc przejdźmy sobie już do konkretów i zacznijmy od takich podstawowych statystyk. Aktualna cena Bitcoina wynosi niecałe 28 500 dolarów, a całkowita kapitalizacja rynku to 1,12 biliona dolarów. Jeżeli chodzi o projekty, które zyskały najwięcej w ciągu ostatniego tygodnia, to mamy tutaj, to na pierwszym miejscu mamy Hex, który zrobił 40% na plus, mamy także BSV, czy chociażby token Rollbit. Poza tym dobrze radzą sobie także Inji, Solana, STX oraz także Bitcoin. Największe spadki zaliczył token SUI, Gala oraz CFX. Generalnie w ciągu tego tygodnia mieliśmy całkiem dużą zmienność, głównie właśnie na altcoinach, które w większości tutaj potraciły, ale są też takie właśnie, które zrobiły całkiem fajne wyniki. No i oczywiście Bitcoin, który swój rajd zawdzięcza fejkowemu newsowi od Cointelegraph odnośnie zatwierdzenia przez SEC ETF-ów na Bitcoinie i pewnie większość z Was o tym już tutaj słyszała. Była to zdecydowanie jedna z największych manipulacji, jaka miała miejsce na rynku kryptowalut w ogóle. No i tutaj w ciągu tak naprawdę godziny inwestorzy stracili ponad 100 milionów dolarów właśnie na tej zmienności, ponieważ mieliśmy tutaj ogromny wzrost do góry, który tak naprawdę wydarzył się w ciągu 5 minut. Tutaj mieliśmy czyszczenie shortów, następnie gigantyczny zjazd i czyszczenie longów. Tak więc w mojej opinii była to oczywiście akcja przemyślana. Czy Cointelegraph brał w tym udział, czy faktycznie został zhakowany, tak jak pisali o tym, czy po prostu popełnili błąd. Tego w sumie się nie dowiemy, ponieważ wersji jest kilka, ale cała ta sytuacja pokazuje mi jedną rzecz, czyli jest to taki dla mnie przedsmak tego, co możemy zobaczyć właśnie na wykresie Bitcoina w momencie zaakceptowania przez SEC już naprawdę tego ETF-u. No i wydaje mi się, że wtedy możemy mieć naprawdę ciekawą pompę, nawet do poziomów około 35 nawet 40 tysięcy dolarów. I co ciekawe, to również fakt, że pomimo tego, że informacja okazała się fejkowa, to nie spadliśmy już do tych samych poziomów, które widzieliśmy przed tą informacją, czyli to było około 26,5 tysiąca, 27 tysięcy dolarów. No a teraz jesteśmy na poziomach powyżej 28 tysięcy dolarów, więc mimo wszystko jakby informacja okazała się pozytywna, no i jesteśmy na tych poziomach wyższych. Jeżeli chodzi o sentyment na rynku, to tutaj niewiele się zmienia. Aktualnie zyskaliśmy 7 punktów do góry. Jesteśmy na poziomach neutralnych. Jeżeli chodzi z kolei o wskaźnik pokazujący dominację Bitcoina względem altcoinów, to cały czas mamy tutaj trend spadkowy i Bitcoin cały czas się umacnia, no a altcoiny po prostu tracą i ten kapitał od nich odpływa. Więc póki co, patrząc na ten wykres, nie jest to czas na altcoiny, ale to oczywiście zależy, ponieważ są też takie, które względem Bitcoina radzą sobie lepiej i nie jest to wykres, który ma przełożenie na każdego altcoina, jaki jest na rynku. Bardziej jest to taki ogół i pokazanie ogólnego sentymentu, jaki panuje aktualnie na rynku. Ciekawy wskaźnik, z którego lubię dla siebie korzystać, jest to pokazanie tego, o jakich projektach najczęściej mówi się aktualnie na Twitterze. No i tutaj mamy pokazane, że najczęściej mówi się oczywiście o Bitcoinie oraz o Ethereum, a z kolei kolejnymi projektami, które są najczęściej wspominane, jest m.in. token Ator, o którym film na tym kanale już się pojawił i teraz pojawi Ci się tutaj w prawym górnym rogu, więc jeżeli go jeszcze nie widziałeś, to możesz sobie na to zerknąć. Mamy tutaj również projekt Trias, Verasity, czy chociażby Rio, Arbitrum, Kaspa, Nakamoto Games, Tao, Injective, Chainlink, o którym także ostatnio było dosyć głośno. Jeżeli chodzi o projekt Tao, to również był o nim film na kanale, tak samo projekt Injective, więc polecam sobie te filmy dla siebie sprawdzić. Jeżeli chodzi o protokoły, które generują aktualnie największe zyski, to aktualnie różnica, jaką tutaj możemy zauważyć, jest taka, że projekt Friendtech z miejsca trzeciego spadł aktualnie na miejsce ósme, więc widzimy tutaj trochę mniejsze wolumeny, trochę mniejsze zainteresowanie. Oczywiście dalej ono jest na bardzo wysokim poziomie, aczkolwiek ta taka pierwsza fala największego zainteresowania gdzieś tam już przeminęła. No i teraz zobaczymy w kolejnych tygodniach oraz miesiącach, jak ten trend będzie się zachowywał, czy nadal będzie zainteresowanie na tego typu właśnie serwisy, ponieważ nie ukrywam, że gdzieś tam sam w Friendtech się nie angażowałem za bardzo, aczkolwiek obserwuję ten trend i staram się wyszukiwać projekty, które mogą gdzieś tam odnieść podobny sukces jak właśnie Friendtech. Oczywiście ten projekt zawsze będzie tym, który ma to miano pierwszego i powstała masa innych projektów, które próbowały tutaj aspirować do tego samego, no i tak naprawdę o żadnym z nich nie usłyszeliśmy, więc staram się podchodzić do tego bardzo ostrożnie i obserwuję, co tutaj będzie się dalej działo, jeżeli chodzi właśnie o trend SocialFi. Jeżeli chodzi o opłaty na Ethereum, to cały czas utrzymują się na bardzo niskim poziomie. Tutaj cały czas mamy trend spadkowy, aktualnie gaz wynosi niecałe 7 punktów, więc są to jedne z najniższych poziomów, jakie W ciągu ostatnich tak naprawdę 3 lat. No i widać to również po wykresie pokazującym to, jak bardzo inflacyjne jest aktualnie Ethereum. No i aktualnie właśnie pomimo tego mniejszego zainteresowania oraz mniejszej ilości transakcji, niższego gazu, Ethereum znowu stało się delikatnie inflacyjne, które w ciągu ostatnich 7 dni mamy plus 10 tysięcy tokenów. I tutaj, aby Ethereum było znowu deflacyjne, potrzebne jest, z tego co pamiętam, około 15 punktów, jeżeli chodzi o opłaty za gaz. Tutaj jednak nie mam wątpliwości co do tego, że w długim terminie Ethereum będzie tokenem deflacyjnym. Aktualnie mamy po prostu na rynku takie wstrzymanie oraz po prostu stagnację, ale kiedy po prostu jakaś tam narracja się znowu pojawi, wrócą znowu te emocje, to Ethereum znowu będzie więcej go się paliło niż przebywało. Tutaj pierwsza ważna informacja, która pojawiła się dzisiaj na Twitterze, jest to wypowiedź właśnie Gary'ego Genslera, który tutaj został zapytany o to, dlaczego SEC nie złożył apelacji w sprawie z Grayscale, czyli po prostu odwołania się od decyzji sądu. No i tutaj Gary Gensler jakby w taki już inny sposób wypowiedział się na temat ETF-ów. Powiedział, że w tej chwili zajmują się właśnie głównie tym, ponieważ ma on na swoim biurku około 10 różnych ETF-ów, które po prostu musi sprawdzić, aby móc dać im zielone światło. Więc ta narracja na ETF-y oraz prawdopodobieństwo tego, że zostaną zaakceptowane, jest już coraz większa. Tutaj coraz więcej osób spekuluje, że jest to ponad 90% szans na to, że te ETF-y się pojawią. Tu mamy m.in. wypowiedź pana Novogratza z Galaxy Digital, czyli takiego funduszu właśnie związanego z kryptowalutami, który powiedział, że Gary Gensler musi zaakceptować te po prostu ETF-y po to, aby gdzieś tam dalej móc utrzymywać się na swoim stanowisku. Więc to prawdopodobieństwo tego, że te ETF-y zostaną zaakceptowane, jest coraz wyższe. Przypominam, że pierwsze terminy w związku właśnie z ETF-ami będą miały miejsce w styczniu kolejnego roku, a z kolei większość pozostałych aplikacji jest przewidziana na marzec 2024, więc dajcie znać w komentarzach, jak wy myślicie, jak to będzie wszystko wyglądało i kiedy SEC podejmie decyzję odnośnie tego, aby te ETF-y zaakceptować. Czy może myślicie, że będzie inaczej i tutaj zrobią jakiegoś fikołka i po prostu będą chcieli wszystkich, delikatnie mówiąc, wykręcić. Kolejna informacja, o której może już słyszeliście, która także jest dosyć pozytywna dla rynku kryptowalut, to fakt, że marka Ferrari póki co w Stanach Zjednoczonych zaczyna akceptować kryptowaluty, takie jak Bitcoin, Ethereum oraz USDC. Tutaj Ferrari mówi o tym, że jeżeli chodzi o rynek europejski, to taka możliwość ma pojawić się także w pierwszym kwartale 2024 roku. Aktualnie trwa także sprawa Sama Bankmana w związku z upadkiem FTX-a. No i tutaj tak naprawdę każdego dnia wychodzą nam różnego rodzaju informacje i myślę, że sporo jeszcze ich tutaj zobaczymy. Generalnie myślę o tym, żeby przygotować dla Was taki cały materiał odnośnie tej rozprawy, odnośnie tego, jakie tam są powiązania i jak to wszystko wygląda, więc dajcie znać w komentarzach, czy chcielibyście taki materiał właśnie zobaczyć. No a tutaj jeżeli chodzi o ostatnie zeznania jednego z szefów firmy FTX, który właśnie opowiadał o tym, w jaki sposób sam Bankman, tutaj mówiąc kolokwialnie, szastał pieniędzmi na prawo i lewo. I tutaj są informacje odnośnie tego, że pieniądze klientów FTX-a były wykorzystywane m.in. do zakupu luksusowych nieruchomości, czy na przykład płacenia sportowcom za umowy promocyjne. I tutaj pan Singh przyznaje, że czuł się zażenowany oraz zawstydzony tym, jak bardzo nieodpowiedzialnie po prostu sam Bankman podchodził do funduszy swoich klientów. No i ta sprawa generalnie cały czas zatacza coraz większe kręgi i tutaj może pojawić się jeszcze z czasem coraz więcej informacji, które być może są w stanie pogrążyć także inne projekty, inne instytucje czy inne osoby, które były w to wszystko zamieszane. I tutaj także taka ciekawostka z ostatnich dni, ponieważ była także przesłuchiwana była dziewczyna sama Bankmana, która była szefową Alamedy i powiedziała o tym, że sam Bankman miał aspiracje do tego, aby zostać prezydentem Stanów Zjednoczonych. Także chłopak myślał z rozmachem. Tutaj taka ciekawostka. Pojawiła się nowa wtyczka od projektu DeFi Llama, czyli takiego jednego z największych projektów w świecie kryptowalut, który agreguje różnego rodzaju informacje, mają także oni swój swap. No i generalnie jest to marka bardzo znana w świecie właśnie krypto i stworzyli oni tutaj taką przeglądarkę, dzięki której możemy wyszukiwać konkretne strony związane właśnie z rynkiem krypto i ma to zapobiegać temu, aby nie trafiać na różnego rodzaju skamerskie strony, które często są tworzone właśnie przez oszustów i wyglądają dokładnie tak samo jak oryginalne i powiedzmy różnią się jakąś tam pojedynczą literką w adresie. Tutaj możemy powiedzmy sobie wpisać jakąś konkretną witrynę, na przykład CoinGecko, no i teoretycznie mamy pewność, że jest to ta strona właściwa i dzięki temu nie musimy martwić się tym, że trafimy na jakąś po prostu skamerską. Więc wydaje mi się, że ciekawe narzędzie. Link do tej wtyczki zostawię Wam w opisie tego filmu, gdybyście chcieli z tego skorzystać. Tutaj warto także wspomnieć odnośnie kolejnych unlocków po niektórych tokenów i tu między innymi za 10 dni będziemy mieli kolejne odblokowanie tokenów SUI w kwocie 331 tysięcy dolarów oraz także zostaną odblokowane tokeny Optimism w kwocie dużo większej, ponieważ będzie to 28,5 miliona dolarów, co stanowi 2,74% całkowitego supply. Także tutaj pod to wydarzenie można jakoś sobie fajnie zagrać, rozważyć jakiegoś shorta, jeżeli jest to coś, co po prostu lubicie robić. Ogólnie polecam sobie tą stronkę za jakiś czas sprawdzać, ponieważ daje nam to wgląd do wszystkich projektów, które będą miały właśnie swoje odblokowania tokenów w najbliższym czasie. Jest to jedno z narzędzi, które myślę, że warto jest regularnie dla siebie śledzić, szczególnie jeżeli jesteście holderami altcoinów, które po prostu nie mają jeszcze całkowitej swojej wydobytej podaży. Mam dla Was także ważne ogłoszenie, ponieważ jakiś czas temu odpaliliśmy swoją Akademię Kryptowalut, na której macie dostęp do prawie 100 lekcji dotyczących tradingu oraz innych zagadnień związanych z rynkiem kryptowalut i dostęp do tego kursu jest w pełni bezpłatny. Wystarczy, że wejdziecie w link podany w opisie i następnie będziecie postępowali zgodnie z instrukcjami. Czyli podajemy tutaj swojego maila i następnie przechodzimy krok po kroku przez wszystkie punkty, które tutaj są wymagane. Jeżeli chodzi o sam kurs, tak jak powiedziałem, jest on w pełni bezpłatny i składa się z ponad 90 lekcji odnośnie rynku kryptowalut oraz także dzięki temu macie dostęp do codziennych sesji tradingowych, gdzie krok po kroku możecie uczyć się tradingu razem z naszymi doświadczonymi traderami oraz macie także wsparcie merytoryczne i na naszym Discordzie możecie pytać naszych traderów oraz mentorów odnośnie wszystkiego, czego potrzebujecie. Ten kurs jest w pełni darmowy, ponieważ jest on finansowany przez naszego partnera, czyli giełdę Bybit, więc tutaj jednym z wymogów, aby właśnie ten kurs sobie odebrać, jest posiadanie na giełdzie Bybit konta, więc jeżeli go jeszcze nie posiadacie, to w opisie macie link, z którego możecie sobie to konto założyć i następnie tutaj właśnie na Akademii przeklikać sobie wszystkie punkty i ten dostęp odebrać. Jest to kurs, który powstawał przez kilka dobrych miesięcy, pracowaliśmy nad nim ciężko, by przekazać Wam jak najlepsze informacje, jak najlepszą wiedzę i składa się on z różnych właśnie modułów, gdzie możecie zdobywać nową wiedzę oraz doświadczenie na temat rynku kryptowalut. Kładziemy tutaj nacisk na tematy związane z tradingiem, więc jeżeli jest to coś, co Was interesuje, to ten kurs na pewno Wam się przyda. Tak więc odbierz sobie darmowy dostęp do tego kursu, link do niego masz w opisie i skorzystaj z tego, co dla Ciebie przygotowaliśmy. Ok, teraz kilka informacji odnośnie różnych airdropów. Pierwsza sprawa jest taka, że mamy tutaj w najbliższym czasie airdrop od Celestia i generalnie mamy już zamkniętą możliwość odbierania tych tokenów i co ciekawe, na ponad 570 tysięcy adresów, tylko 190 tysięcy z nich odebrało swoje tokeny, co oznacza, że w związku z tym, co projekt mówił wcześniej, pozostała część tokenów, czyli 60 milionów tokenów TIA, zostanie rozdane dla osób, które ten token po prostu odebrały. Czyli w praktyce wygląda to tak, że każda osoba, która w czasie odebrała sobie ten token, czyli podpięła tutaj właściwy portfel, może liczyć na alokację, która będzie nawet 3 razy większa niż ta początkowa. Także dla osób, które się tutaj załapały, na pewno fajna sprawa. Kolejna informacja jest taka, że projekt Scroll, czyli kolejna L2, która przez długi czas była tylko w fazie testowej, aktualnie weszła na mainnet i możemy tutaj wykonywać już transakcje na Scroll oraz ze Scrolla za pomocą ich oficjalnego mostu. Także każdy, kto gdzieś tam pod airdropy intensywnie działa, myślę, że albo już to zrobił, albo powinien to zrobić, ponieważ Scroll także zebrał spore finansowanie na poziomie około 70 milionów dolarów i wydaje mi się tutaj, że airdrop będzie, aczkolwiek długo mówiłem o tym, że nie uważam, że robienie tam transakcji na testnecie ma sens, ponieważ po prostu nie opłacałoby się robić im airdropa, tylko zadziałania na po prostu testnecie. Chodzi bardziej o to, żeby właśnie teraz jak najwięcej osób tutaj działało, aby podbijało statystyki, aby testowało wszystko właśnie na mainnecie i dopiero później projekt może rozważać robienie airdropa. Także ja tutaj osobiście będę działał. Link do tego mostu zostawiam Wam także w opisie. Tutaj kolejna informacja, taka powiedzmy dosyć tajemnicza od projektu Orbiter Finance, który tutaj wstawił taką grafikę pokazującą właśnie swego rodzaju spadochron, który ma sugerować po prostu właśnie, że także możemy spodziewać się airdropa. Tutaj generalnie od długiego czasu mówi się o tym, że Orbiter będzie miał swój token, no i sporo osób także działa właśnie tutaj pod ten projekt. Ja często wykonuję właśnie transakcje poprzez ten most, aby dać sobie szansę na potencjalny airdrop. Tutaj także Mikołaj Tomczak podał informację odnośnie tego, że sieć Aptos obchodzi swoje pierwsze urodziny i w związku z tym wydarzeniem mamy do odebrania pamiątkowe NFT. A generalnie przypominam, że tutaj jeżeli chodzi o airdrop właśnie od Aptosa, no to dostały go osoby, które w fazie testowej odebrały konkretne NFT. To było wtedy NFT o nazwie Aptos Zero, jeśli dobrze pamiętam. No i tutaj mamy możliwość właśnie odebrania sobie także pamiątkowego NFT z uwagi na tą pierwszą rocznicę, więc jeżeli ktoś z Was gdzieś tam działa na tej sieci, macie założony portfel, macie tam jakieś środki, to uważam, że warto jest sobie to zrobić i po prostu dać sobie szansę na to, że gdyby historia się powtórzyła, w co akurat mało wątpię, ale jakby wolę zrobić to niż potem żałować, to tutaj także podlinkuję Wam właśnie ten tweet od Mikołaja i możecie sobie tutaj to wszystko przeklikać. I na koniec jeszcze jedna informacja odnośnie airdropów, czyli mamy nowy mint od projektu Holograph, który kończy się za 2 dni. Przypominam, że tutaj Holograph ogłosiło oficjalnie, że airdrop będzie i aktualnie trwa kampania polegająca na zbieraniu właśnie punktów, które możemy zdobywać poprzez właśnie mintowanie, bridge'owanie oraz tworzenie swoich własnych NFT. Więc jeżeli gdzieś tutaj sobie pod ten projekt także działacie, to polecam, aby jakieś transakcje sobie po prostu porobić, wymintować sobie to NFT i przesłać je na inną sieć. Ok, a więc w tej filmie to było już na tyle. Dzięki Wam za obejrzenie. Przypominam Wam także o naszym Discordzie oraz jeżeli nie macie konta na giełdzie Bybit, to w opisie macie link do jego założenia. A na dzisiaj to już wszystko, także dzięki Wam za obejrzenie i do następnego razu. Trzymajcie się, cześć!